Syria, jedna prowincja. Isra- Izrael, jedna prowincja. Co się dzieje? Irak, jedna prowincja. Siema widzowie, dzisiaj zagramy sobie Turcją na jednej mapie, żeby zrobić Imperium Osmańskie. Bo ja nawet nie wiem, co się da. Na początku może zaatakujemy sobie taką Bułgarię. Weźmiemy sobie naturę podatków dużo. Co podatków? O, dobra. Teraz polecimy gdzieś. Dobra. Rekrutujemy sobie tę armię, bo wypowiem wojnę Bułgarii, żeby nie było. Okej, wypowiem jej wojnę. Wypowiedziałem wojnę. Teraz na nią. Tak jakby nie rozumiem znowu. Nie rozumiem takich rzeczy, jak Bułgaria może być taka silna. Nie rozumiem, no. Bo oni tak specjalnie, no. O tym mówiłem właśnie. Nie będzie mnie chciała. Chciała. No. Tak. Odrzucam. Nie. I będzie tak. Nie. Odrzucam. Po prostu mnie nie zajmiesz, okej? Bułgario. Nawet nie zdążyłem. To... No dobra, niech ci będzie. I co ja mam teraz zrobić? Co ja mam teraz zrobić? Sam. To, to był krótki odcinek. To był naprawdę krótki odcinek. Naprawdę krótki. No, no, to no już trzeba go skończyć. No, to, co ja będę robił? Porażka. No dobra. Może to była porażka, no ale co ja mam zrobić? Tak.
Biedna Turcja. Może zagramy sobie teraz um, tą yy, Francją i albo nie, znaczy Francją zagramy sobie i stworzymy um, taka tura w turze. Zagramy sobie Francją i przejmiemy um, Hiszpanię i Włochy, um, Holandię, Belgię i to będzie jako Napoleon. Myślę, że to będzie dobre. Wchodzimy. Jaka Japonia? Jaka Japonia? Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Dobra, jesteśmy. To tu oko.
Small guy Dutch, call me from the Nostra. But same moment I
Na początku sobie wypowiem wojnę Hiszpanii.
I was busy with this message to this guy from Waterstraat. And the same moment I get message from this uh, people who live in this apartment called Dennis,
Ups. I ja um, sobie...
and they send that he have some problem to them.
Wow. Gdzie ja poleciałem? Nie, przepraszam. Co? Kto powiedział, że to jest flaga Maroka?
Um, with this door, and when they close the door, they put this door
Ulala. Tutaj po jednej prowincji... Kto powiedział, że to jest flaga Arabii Saudyjskiej? Nieważne.
and they have all the time problem for them.
W ogóle... Oj, Serbia jest całe, na całe Bałkany.
Now actually, if I pick up from him the phone, then I will say to him that he must
Co tam? O... Azerbejdżan ma całą Gruzję i Armenię? What? No i chyba jakiś to współpracował tu Turek. Wezmę sobie pożyczkę, bo tutaj mi o, źle idzie. Potwierdź. Dobra. Hmm, może na początku zaatakujemy. No, Hiszpanię mieliśmy. Albo nie, na początku taką Szwajcarię, bo ona tak siedzi. I czemu by jej nie zaatakować?
No ale wiesz, do, do, do się może do,
Oh. Yy.
do pierwsze pieniądze.
Ja sobie wypowiem wojnę. I tej... Tura, tap, tura, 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 tu, tura, tu, tura, tu. Sonin. Dobra, wypowiadam im wojnę. Ale co to ma być? No właśnie o tym mówiłem, że takie słabe państwa niby ten, nie? No to jest nienormalne, oni coś, coś ukrywają. Nie, nie chcę. Um, zrobiłeś krok, wow. <clears throat> Ui. Oj, ku. Oj, oj, po, po, porażka. O. Yeah. Dwa dolary? Uff, tak nie będzie. Mogę wziąć pożyczkę. Dzięki. Wezmę pożyczkę, bo naprawdę zrobiło się coś tutaj. O, potwierdzam. Trip map, polityczna. A, mhm, na pewno. Ty, ty. Czy lecisz? Dobra, lecą. Uj, jakie leszcze. No, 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 granica to granica, nie? Jak granica. Jest! Mam ją! Dobra. Mm, rozmowy pokojowe. Rozmowy, rozmowy pokojowe? Tak. Wyślij żądania. Jest! Mamy! No, no teraz trzeba poskanować. To poskanować będzie. To ciało? What? O, no. Nie no, dużo skanowania nie ma. No. Nie.
No. Dobra, zrobiliśmy. W ogóle kto jest pierwszy na świecie? Zaraz zobaczę. Ue. Rosja. Co się dzieje na świecie? Muszę zobaczyć, czy coś się dzieje na świecie. Coś tu robią. Jakaś wo- wojna jest. Naprawdę. Chiny, tak mało prowincji? Kto to widział? W ogóle Kirgistan ym, połączony z tym. Białoruś, jedna prowincja. W ogóle myślałem, że Polska będzie miała. Ale Litwa ma za to ka- ka- y, ten. Yy, Kaliningrad. Kraina, trzy prowincje. To jest nienormalne. Więc to chyba będzie na tyle z tego odcinka. Więc nara. Cześć. To się zapisało. Bez znaku wodnego. Bez.